Drogi główne i poboczne zawiodły nas do Szamotuł. Nitki poprowadziły, jak w dobrze rozpoczynającej się baśni, przez zwarte lasy. Na północ od Poznania, w kierunku Puszczy Noteckiej, aż pod strzelistą wieżę, którą niegdyś przez wiele lat w izolacji zamieszkiwała pani tych terenów. Szamotuł nie ma bez Halszki, bez legendy o Halszce. Miasto zrosło się z tą opowieścią, z niej żyje i ją pieczołowicie pielęgnuje. Dba zarazem o słynną Halszkową wieżę i przyległy zamek Kurków. Halszka tak naprawdę była Elżbietą Ostrogską, córką kniazia Eliasza Ostrogskiego i Beaty z rodu Kościelskich. Miała wszystko, o co zazwyczaj zabiegają kobiety: urodę, pieniądze i powodzenie wśród mężczyzn. I wszystkie te elementy wprawiły ją w nie lada kłopoty. W Rzeczpospolitej była w swoim czasie jedną z najlepszych partii, o której względy i rękę zabiegano. Ojca straciła szybko, natomiast matka, o zapędach uzurpatorskich, równocześnie też grzesząca urodą i umiejętnie oplatająca sobie mężczyzn wokół palca, długo Halszce towarzysząc, decydowała o jej losach, wskazując wybranków. Mieszał się w te wybory również król Zygmunt August. Owa historia miłosna toczyła się szybciej niż roller coaster w parku rozrywki, a zawirowań było tyle, że wytrzymałaby to telenowela puszczana w dziesiątkach sezonów od XVI wieku do dziś. Dlatego w skrócie. Pierwszego męża, którego nie akceptował król, zasiekli inni oblubieńcy. Kolejnego, którego nie lubiła matka, a był nim wojewoda poznański Łukasz Górka, wystawiono do wiatru. Po prostu Halszka od niego uciekła tuż przed pierwszym zbliżeniem. W murach klasztornych we Lwowie pojawił się następny wybranek, kniaź, który, za wolą matki, małżeństwo skonsumował. Ale Górka nie dał za wygraną. Klasztor wziął szturmem, konkurenta przegonił i Halszkę przywiódł do Szamotuł. Wedle legendy odtąd chodziła w masce i zamieszkała w odosobnieniu w wieży. Choć wydaje się, że Górka o swój wydarty skarb powinien jakoś zadbać. Kronikarze niewiele o tym wspominają. Wiadomo, że pod ziemiami Halszka mogła przechodzić do kolegiaty i tam oddawać się modlitwom za swoje przewinienia.
Stan rzeczy trwał tak aż 14 lat, do nagłej śmierci Łukasza Górki. Historia Halszki jest przykładem na to, że być może warto mieć pieniądze, ale ileż się trzeba później nabiedzić, by znaleźć szczęście. Mury kolegiaty wiedzą jedynie, ile łez przelała nieszczęśliwa dziewczyna i jakie tu wyznania czyniła. Dobrą cechą starych kościelnych sklepień jest to, że milczą i nie klepią na prawo czy lewo o tym, co słyszały. Kościół zbudowano ponad 2 wieki wcześniej, zanim rozegrały się w jego przestrzeniach halszkowe sceny. Obecnie funkcjonuje pod wezwaniem Matki Bożej Pocieszenia i świętego Stanisława, biskupa męczennika. 20 lat temu przywrócono świątyni godność kolegiaty. Przez setki lat przechodziła burzliwe dzieje, będąc jakby kamienną tablicą tutejszych okolic z wyrytymi nań znakami. W niektórych cegłach można odnaleźć niewielkie dołki, powstałe w wyniku pieczołowitego zdobywania miału ceglanego, który pobrany z uświęconego miejsca miał chronić przed różnymi bolączkami. Wrażenie już robi imponująca brama wjazdowa, w której dominuje Chrystus na krzyżu. Jest coś dodatkowo symbolicznego w tym miejscu, choć w sposób trochę niezamierzony. Tuż przy łukach wjazdowych, na skraju jezdni, stoją w bliskości dwa znaki drogowe. Z jednej strony znak stop, a z drugiej zaznaczone przejście dla pieszych. Obydwa znaki, wbite w ziemię, patrzą na siebie, pośrodku zaś wisi Stwórca i Odkupiciel. Dla wierzących, dla pozostałych być może tylko postać. Ale prawo ziemskie stanowione w tym miejscu jednemu mówi najpierw się zatrzymaj, a drugiemu przejdź, jeżeli czujesz się bezpiecznie. Jeżeli połączyć obydwa te warianty przyziemne i dodać do tego ten jeden kosmiczny, otrzymuje się kwintesencję rozważań nad swoją własną wybraną drogą, także duchową. Po wejściu do kolegiaty, zaraz po pokłonie przed ołtarzem głównym, kroki natychmiast kierują się do nawy prawej, gdzie znajduje się ołtarz z ikoną Matki Boskiej Pocieszenia, zwanej także Szamotuł Panią, w otoczeniu m.in. świętych Stanisława Biskupa i Wojciecha Biskupa. We wrześniu przypada okrągła rocznica 50-lecia koronacji obrazu, dokonanej przez prymasa Stefana Wyszyńskiego. Przez miesiąc trwał cykl uroczystości związanych z tym wydarzeniem. Ikona trafiła do Rzeczpospolitej z ziem ruskich, z okolic Kazania, za czasów Jana Kazimierza. Zainteresował się nią przebywający na dworze królewskim Aleksander Wolf, ówczesny właściciel Szamotuł. Kiedy udało mu się sprowadzić obraz i umieścić w szamotulskiej kaplicy zamkowej, zaczęły się dziać rzeczy niezwykłe. Z oczu Matki Boskiej popłynęły krwawe łzy, także płakało dzieciątko. Byli świadkowie tych zdarzeń, powołano nawet specjalną komisję. Obraz przeniesiono do kolegiaty i odtąd rozpowszechniały się wieści o cudach, a do Szamotuł ciągnęły pielgrzymki. I ten stan trwa do dziś. Obraz udało się cudem uratować przed Niemcami, którzy podczas II wojny kompletnie ograbili świątynię z wszelkich kosztowności.
Zaś ołtarz główny zachwyca przede wszystkim kunsztem roboty snycerskiej, zdobieniami i rzeźbieniami w drewnie. Kiedyś w centralnych polach znajdował się cenny tryptyk Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny z początków XVI wieku, ale został skradziony przez okupanta i słuch po nim zaginął. Teraz w centrum widnieje obraz Zdjęcie z krzyża z XVII wieku oraz wizerunki patronów kościoła, a na szczycie ołtarza rzeźba Chrystusa Zmartwychwstałego w otoczeniu aniołów i apostołów. Jakimś niezwykłym zbiegiem okoliczności udało się również ocalić misternie wykonaną i robiącą wrażenie sporych rozmiarów lampę, osłonę z wiecznym światełkiem. To dar króla Jana Kazimierza dla kolegiaty za otrzymane łaski, dar iście królewski. Wieczne światełko zdaje się mieć szczególnie godną ochronę. Jeszcze większe reakcje budzi drewniana rzeźba Chrystusa ukrzyżowanego, umieszczona tuż pod sklepieniem. Krzyż podtrzymywany jest przez tak zwaną belkę tęczową, która spaja ze sobą łukowato zwieńczone przestrzenie podniebne. Rozwiązanie często stosowane w architekturze średniowiecznej. Krucyfiks szamotulski odnotowywany jest w wielu europejskich katalogach najcenniejszych zabytków sakralnych. Kiedy spogląda się na ukrzyżowanego, przychodzi zapewne refleksja nad istnieniem, siłą i kruchością, pewnością i zwątpieniem. Wzrok dalej podąża po gwiaździstym suficie i szuka tam w zakamarkach odpowiedzi. Kunszt budowniczych, który zachwyca, i trud, który włożyli w osiągnięcie celu, wydają się dostarczać niezbędnych wskazówek do tego, jak patrzeć i jak dostrzegać. Świątynia szamotulska trochę przypomina najlepszą z możliwych do wyboru kryjówek, choćby ze względu na często panujący w niej półmrok, predestynowane miejsce do ukrycia. Czasami życie również jakby przymusza do schowania się. W tym wypadku warto się zastanowić i iść za podszeptami sumienia. Halszka, przychodząc do kolegiaty, także próbowała zapewne coś odszukać. Może utracone sensy lub pochowane przesłania. Mówią, że do końca była nieszczęśliwą, ale tak głosi tylko legenda. W tych wspaniałych, niezwykle akustycznych wnętrzach świątynnych z koncertem w ramach festiwalu Na Gotyckim Szlaku w Polsce Zachodniej wystąpiła wybitna polska sopranistka Olga Pasiecznik, urodzona w Równem na Ukrainie. Artystka mistrzowsko wykonała kantaty Händla. Zapraszamy.
Nur zum Preise Der auf solche Weise, Weise, alle Welt so herrlich schmückt. Singe Seele Gott zum Preise, der auf solche Weise, Weise, alle Welt so herrlich schmückt. Singe Seele Gott zum Preise, der auf solche Weise, Weise, alle Welt so herrlich schmückt, der auf solche Weise, Weise, alle Welt so herrlich schmückt. Der auf solche Weise, Weise, alle Welt so herrlich schmückt.